Jestem Semek, a dzisiaj gram po prostu sam, tak. I jakbyś nie zobaczyliście, właśnie nie zobaczyliście, bo nie ma kamerki, ale gram słuchawkami. Gram w słuchawkach. Tamtym razem nie grałem słuchawkami, ale tak głośno są te słuchawki, że po prostu zaraz głowa mi pęknie. Ale na szczęście sobie ten przyciszyłem. Jeszcze sobie przyciszę, o, żeby nie było. Bo też trochę słychać głośno. Okej, to my gramy. Truja? Po co mi tutaj truja? Nie lubię marderów, mardery są słabe. O, BT7 Art. Ej, ja nawet jestem szybszy niż czwórka, a ma lepszy pancerz. I ten. A ja w ogóle miałam na telefonie tego. Czekaj, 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 musimy się przybliżyć. Mamy długą lufę. To może zadziała na nas. No nie, jak? Jak nie przebiliśmy? O, jest, przebiliśmy. Po prostu trzeba wycelować na niego. O! Pięknie. Dawaj teraz Luxa. Pięknie. I Mardera. Co, Marder? Boisz się ze mną walczyć?
No nie. Co jest? Okej, to pewnie już mamy. Ale truja mnie załatwiła. Powiedzcie, że ta truja była słaba. Ale dla mnie to nie wiem, jak to powiedzieć. No dobra. Powiedzcie, że było dobra. Ale nie przedłużając. Znów mamy truję. No i dobrze. Tylko ja nie lubię w mojej drużynie bardzo, nie lubię tego. Mardera. Bo Marder jest taki głupi, że po prostu jest po prostu taki słaby. Ja kiedy grałem Marderem, bo chciałem zrobić Heartlessera, to Marder był taki słaby. Miał 130 życia. Ale to była wtedy stara wersja. Co ty, dziadu, robisz? If. Okej, mamy Luxa. Mamy Kecho. Kecho jest słaby. Zobaczcie, Kecho nie ma żadnych kresek, a my mamy jedną kreskę. Lux też jest dobry, ale strzela kilka strzałek na sekundę. Ale my prawie go załatwiliście, widzieliście, bo wiecie, i trzeba nazbierać, żeby Lux strzelał kilka strzałek na sekundę. Co? Co robisz? No, co ty robisz? Uciekaj stąd. A po Luxa jest Leopard. Leopard jest też dobry. Do Leoparda można już iść. Uff, tak nie zadziera się tak i laguje mnie. No co jest? BT7. Valente. No co jest? Lux. Ty, Luxcie, ty dostaniesz w tyłeczek. Piękny. Okej. Okay, jesteśmy czwórą. Mardera nam... Niemożliwe. Czwórę nam załatwili, a Mardera to klops. Tego typu. Uuu.
Ty coś? No nie, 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 nie. No nie, było tak prosto w gąsienicę i prawie zepsuł gąsienicę. Okej, patrzmy, patrzmy, bo ja... Nie, ten jest słaby. Okej. Gąsienica. Valente. Valente jest bardzo dobry, potwierdzam. Jak chcecie sobie kupić, to polecam. Polecam. Valente. Okej, kolejna bitwa. To będzie ostatnia bitwa, bo już 7 minut nagrywamy. O, no nie. Nie lubię bardzo piątek. Kiedy grałem moim kolegą Filipem, on wybrał piątkę, a tu ja wybrałem czwórę, a tutaj szóstki. Aż szóstki. Wiecie, co to znaczy? Że oni są za dobrzy. Piątka, ale my też mamy piątkę. Piątki, piątki, same piątki i środki. Okej, mamy jednego na celu, tak, tego może na celu, tego na celu, bo to jest czwóra. To będzie trochę łatwo. Ja mam go na celu. Okej, już, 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 już. Niczego się nie obawiajmy. Uuu! Ale! Ma dużo życia. To jest piątka. Tak, to jest piątka. To jest pewnie czwóra do mnie strzela. Tak, to czwóra.
Okej. Okej, jeszcze tutaj. No nie, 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 nie. To piątka, tak, to piątka. A może czekaj, no tutaj jest. Nie, nie, nie ma. Leopard. Dobry jest. KV1. KV1, spróbuję go walnąć. Nie, nie udało się. KV1. O, ja się... Ja. Zostaw lajka w górę za to, że walnąłem go i stracił życie. Piątkę aż. Tego, ten co mnie załatwiał. KV1. Okej, to lepiej iść do bazy. Nie, ja tam się boję, że tutaj pójdzie leopard, a leopard jest za dobry. To ja idę tam, do piątki. Piątka będzie mnie chroniła. Tak. Oh my god! Nie! Nie! Okej, ludziska, to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Jak chcecie, zostawcie lajka w górę. Ja czekam na wasze subskrypcje, jak jeszcze mnie nie subskrybujecie. I wbijcie na fejsa. Serio, wbijcie na fejsa. Okej. Podczas odcinka mam nadzieję, że wbiliście łapkę w górę.